Wtorkowe przedpołudnie półkoloniści z Orbity wraz z opiekunami wybrali się do Muzeum Narodowego.
Jak wiadomo, moda, strój, biżuteria, to wszystko, co jest nam niezbędne, żebyśmy wyglądali dla siebie atrakcyjnie i dla innych, jest elementem kultury materialnej. Niestety nasz kraj, jak wiadomo, przeżył bardzo wiele zawieruch, wojen i część została zniszczona, rozkradziona albo zaginęła. A tutaj w muzeum możemy zobaczyć na obrazach to wszystko, co kiedyś było bardzo ważne dla ludzi w różnych epokach. Możemy również pooglądać, jak ubierały się nasze babcie, prababcie, a może nawet jeszcze dalej. Możemy tak samo zobaczyć, które elementy ubioru, biżuterii wróciły z powrotem do, do, do naszej mody współczesnej.
Zobaczcie, bufiasta bluzka właśnie, zobaczcie te rękawy mogą być piękną inspiracją później do robienia, do projektowania sukienek. Bluzka, ona zobaczcie, jest taka długa, to jest taka koszulina, to się nazywa, i ona jest długa do kostek. Na to ma niebieską suknię i na to jeszcze taką czerwoną ozdobną też bufiastą.
Dzieci uważnie słuchały i obserwowały obrazy, bo już za chwilę
Kolejnym zadaniem jest zaprojektowanie stroju takiego właśnie w stylu barokowym, ponieważ znajdujemy się teraz w Galerii Malarstwa Barokowego. Bardzo chciałabym, żeby po prostu dzieci na razie jeszcze nie inspirowały się barokiem, tylko spróbowały odkryć, jak w tamtych czasach ten strój był konstruowany, ponieważ dzisiaj chodzimy ubrani zupełnie inaczej. Kiedyś ten strój był wielowarstwowy, składał się z koszuliny, składał się, składał się z sukni spodni, sukni wierzchni. I chciałabym, żeby dzieci po prostu same to powoli, powoli poodkrywały. No i potem, żeby to wpłynęło w jakiś sposób na ich sposób projektowania.
życzymy wielu artystycznych wrażeń.